Monika Głowacka. Pieją, czyli wojna po polsku. Zasiedli Polacy do pługu niezgody. Zatrzeszczał stary stół. Zaorali bliskość, więc zostaną blizny. Zasiali nieufność. Między oczy, prosto w twarz. Niby siedzą vis-a-vis, niby trzymają kieliszki i sztućce, ale ręce drżą, jakby w myszkę klikały. Słowa wypełzają niczym z klawiatury. Nikt makiem nie zasiał. Coraz głośniej i głośniej, wszak przy stole cała rzesza tych, co znają prawdę. Bo COVID zabija. Nie, to szczepionki i maseczki zabijają. Zabiją nas w końcu te ceny. Zabiją nas uchodźcy. Bo kto wie, ilu wśród nich ukrytych terrorystów. Ależ nie, to, to Żydzi szybciej nas wykończą. Wszak jeden procent rządzi całym światem. Albo te lewaki na tęczowych marszach i genderowcy, co sieją w szkołach zamęt. A w ogóle zdalne nauczanie jest chore i prawie zabiło psychicznie nasze dzieci. Nie, to szkoła zabija kreatywność. Zostawmy dzieci w domach. Tylko że one muszą być podłączone do internetu. Zabijają nas te ceny węgla i energii. Dobrze, że za mundurem Polska sznurem. W końcu sznur trochę przypomina kabel. Może podłączymy się do prądu na Marszu Niepodległości. Ci szaleńcy mogą nas pozabijać. To wszystko przez to, że Kościół i papież nic nie zmieniają. Ależ to bzdury. Papież Franciszek wszystko zmienia. I to źle, bo tradycja to rzecz święta. Święta tak szybko minęły. Dobrze, że chociaż wszyscy mieliśmy lampki na choinkach. Bo od nowego roku nas zniszczą. Ceny, politycy, lekarze, księża, ekolodzy, uchodźcy i Żydzi. Nikt makiem nie zasiał. Ciasno tu i gęsto od ciosów i szram. Przy pługu cała rzesza Polaków, prawdziwych i nieprawdziwych, prawdziwków i muchomorów. Wszyscy znają prawdę. Między nimi pan Facebook, pan Twitter, pan YouTube. I jeszcze wyszukiwarka panna Google zalotnie zachęca do flirtu. Pan Cogito już dawno odszedł razem z Herbertem. Zjedli kolację, zjedli wszystkie rozumy. Doprawili szczyptą prawdy, fake newsów, spekulacji i hej tu. Już nie włączają muzyki Ciechowskiego, nie czytają wierszy, nie chodzą do galerii, no chyba że handlowych. Piejo kury, piejo, nie mają koguta. Oj, nieładna, nieładna. To jest polska nuta. Oj, nieładna, nieładna. To jest polska nuta. Czytał Czarek Papaj.